Cześć Wam, zobaczcie, jakie ładne pudełeczko od karty. W środku siedzi referent od Nvidia, czyli RTX 3080. Takiej karty jeszcze nie miałem u siebie. Kurczę, chciałem zobaczyć tą kartę na żywo. Nie miałem okazji. Dzisiaj przedstawiam Wam RTX 3080. Ja ci, co to za karta jest? No ciekawa karta, ciekawa. Ale powiem Wam, że chyba poprzednia seria, czyli seria 20, ładniej wyglądała. Kurczę, waży ta karta. No, powiem Wam, robi takie wrażenie solidne. Teraz pomyślicie, co umie robi ta karta? No co, no nie działa. I jest taka usterka, już Wam mówię. Karta po włożeniu do komputera uruchamia się, czyli wentylator jeden pracuje, drugi również, ale niestety brak obrazu. Podłączona jako druga karta niestety nie jest widoczna w menedżerze urządzeń, czyli coś się zadziało niedobrego i nie lubię takich usterek ogólnie. Jeżeli powiedzmy, no, była karta widoczna, jakieś artefakty czy coś, no to spoko, jeszcze możemy tutaj działać, a w tym wypadku, no niestety karta startuje, ale jest niewykrywana, więc coś tutaj się zadziało złego. Podejrzewam, że brakuje jakiegoś napięcia, albo w najgorszym przypadku niestety coś stało się rdzeniem. Trzeba dostać się tutaj do środka. Przyznam Wam się, że nie rozbierałem jeszcze tej karty. Widziałem, jak się rozbiera tą kartę i to jest po prostu dramat. Z tego co kojarzę, muszę tą zaślepkę. Tu pod tą zaślepką chyba są jakieś śrubki. Zaraz się wszystko okaże. O, dobra. No, dawaj, dawaj, dawaj. Prawie. Z tym to jeszcze nie będzie problemu, ale dobra, tu coś gdzieś jeszcze trzyma. Dobra, jedno puściło, to puściło. No, takich tych się trzyma. To jeszcze nie ma biedy, ale z tego co widziałem, problem z demontażem jest tutaj tych zaślepek. One są również z metalu, czyli no chyba to jest aluminium, więc ja tutaj pokombinuję, jak ogólnie otworzyć tą kartę i po prostu jak już będę ją miał, no to wspólnie zobaczymy, co tam się ogólnie dzieje z tą kartą. Zostały 4 śrubki, aby właśnie odkręcić tutaj tą kartę. Zaraz zobaczymy, co tutaj kryje w środku. Już fajny kształt widzę właśnie tej karty, tego PCB ogólnie. Dobra, ostatnia jest. Dobra. Teraz karta powinna być już moja, albo jeszcze nie, bo czuję, że chłodzenie tutaj trzyma ogólnie. Tak, termopady trzymają. Dobra, jest moja. Uwaga, uwaga. Ja cię kręcę. Ale fajna karta. No sam po prostu kształt tej karty jest bardzo fajny. Ja cię kręcę. No dobra, tu coś mamy, czyli nie wiem co to. To jest podpięte. Tak, to jest chyba podpięcie wentylatorów tutaj. No dobra, karta jest. Ogólnie powiem Wam na temat tych zaślepek. Czekajcie, bo tutaj uciekają różne rzeczy. Te zaślepki to nie był jakiś dramat, bo te zaślepki trzymają się na magnesach. One mają magnes w środku po prostu. Delikatnie tam trzeba podważyć cieniutkim, powiedzmy tutaj. No ja Bo ja popsułem sobie po prostu jedne szczypce. Bardzo cienkie, bez problemu to ładnie poszło. Pytanie, co mogło się uszkodzić w tej karcie, co? To jest dobre pytanie. Ogólnie pasta, kamień, no ale okej. Tu mamy tak, rezystorki. Tak szukam po prostu, wiecie, wizualnie na tą chwilę, by sprawdzić, czy widać jakieś, powiedzmy, ślady uszkodzenia, ale tak patrzę, patrzę i na razie nic nie widzę, żeby coś tam było uszkodzone. A ja myślałem, że kurczę, pamięci są klejone. Były pamięci klejone. Może w 3090 są klejone pamięci, bo tutaj nie ma klejonych pamięci. Dobra. No gdzieś tam widziałem właśnie, że były klejone pamięci, ale dobra, nie ma, to nie ma. Jakieś może pomiary. Mam nadzieję, że nie ma nigdzie jakiegoś zwarcia. Znaczy zwarcie może być, tylko żeby powiedzmy nie było zwarcia, nie wiem, na pamięciach, na nie wiem, gdziekolwiek. Zobaczymy zaraz. Dobra. Tutaj jakaś cewka. Nie wiem co, gdzie i jak. Tu nic nie ma. Tu również nic nie ma, czyli tutaj jest zasilanie 12 V, z tego co widzę. Tak, tu nie ma zwarcia, czyli na linii 12 V nie widać, żeby było zwarcie. Tutaj nic nie ma. Tutaj również. Tutaj zasilanie 12 V PCI. Nie ma zwarcia. To może być PEX. Tu pewnie co zasilanie pamięci? Tak, to jest zasilanie pamięci. Tutaj wiadomo, rdzeń będzie bardzo niziutko, czyli co, które sekcje odpowiadają za zasilanie pamięci? Tu nie, czyli co, tutaj jedna tylko sekcja odpowiada za zasilanie tutaj pamięci. Nie, dobra, tutaj jeszcze są zasilania pamięci. Wstępnie powiem Wam, że no nie ma zwarcia, więc jest dobrze i niedobrze. Szukam jeszcze oczywiście kości BIOSu. Tu jeszcze jest jakaś cewka, którą mogę sobie również sprawdzić. Co tutaj będzie? Też nie ma żadnego zwarcia. Tu kolejne rezystorki. Jeden rezystor. Szukam BIOSu, by sprawdzić, jak wygląda zasilanie 1,8 V, bo to jest też ważne właśnie <laughs> zasilanie, jedno z ważniejszych. Dobra, termopad odpadł. Te termopady będę musiał chyba je zostawić, bo one są bardzo fajne i w dobrym stanie jeszcze. Tylko no jest problem, bo ja nie widzę tutaj kości BIOSu. Tu jest taki malutki układ, ma 8 nóżek, znaczy nóżek, no padów. Być może jest to właśnie taka mała kość BIOSu. Tak by to wyglądało, wiecie? Zaraz Wam pokażę to wszystko pod mikroskopem, jak to wygląda, ale wydaje mi się, że tak. Czyli mogę sobie tutaj sprawdzić teraz. Tu jest pierwszy, czyli te dwa. Też nie ma zwarcia. Jeżeli się nie mylę oczywiście. To jest 1,8. Dobra, co robię? Teraz oczywiście kamera termowizyjna. Sprawdzę sobie, jak karta zachowuje się przy uruchomieniu. Czy powiedzmy rdzeń pracuje, czy wszystkie tutaj napięcia są obecne. No jeżeli tak, no to niestety może być problem z rdzeniem. Kamera jest tutaj, zobaczcie, platforma testowa. To co? Zacznę najpierw od sprawdzenia, jak to wygląda kamerą termowizyjną. 3, 2, 1. O kurde! Widzieliście to? Kamera mi pokazała 160 stopni. Ja pierdzielę, tutaj, zobaczcie, w tym rejonie, albo z drugiej strony. O kurde, czekajcie, wyłączę to i zobaczcie, rdzeń w ogóle nie pracuje. Co tutaj się... Cewka? Dobra, ciekawie się robi. Teraz zrobimy tak, może być mało widoczne, ale będę widział tutaj.
Co to się grzeje? Ten układ. Jest to, kurde, Drejmos. O nie, to jest Drejmos. To jest Drejmos. Dobra, może z tej strony. To w sumie teraz tak. Teraz będziecie widzieć. Chodzi mi o ten układ. Zaraz zobaczycie. Tylko teraz tak. Znowu muszę zmienić sobie tutaj. To ten układ i zaraz sobie sprawdzę oczywiście z drugiej strony. Ale zobaczcie teraz. 170 stopni. Co tutaj się <laughs> odpierdzieliło? Dobra. To teraz ta strona. Tu jest, z tej strony jest tylko, wiecie co? Rezystor i tutaj jakiś układ. Może ta strona się grzeje. Nie. Tutaj grzeje się, jest taki układzik, tu, ale to niestety nie on się grzeje. Jeszcze sobie zmniejszę. O, zwiększę znaczy się temperaturę. No, to niestety nie to. Czyli grzeje się z tej strony. Teraz trochę zooma, czyli ostrości. Uwaga. Ta, co tutaj się... Tu w tym miejscu jest Drejmos. Tutaj. Teraz zobaczcie. No jakby on się grzał, nie? Jeszcze raz. Tak, no bo z tej strony, kurde, no nic nie ma. Jest tutaj, o w tym miejscu, jakiś... Nie wiem, czy to nie jest dioda jakaś czasami. Tu w tym miejscu. Tylko i wyłącznie. No nie, no to się grzeje obok diody. To się grzeje obok diody, czyli w tym miejscu tu jest jedynie rezystor jeszcze jakiś. Mogę sobie zaraz sprawdzić, co to za rezystor jest i jaką tutaj jest rezystancja. Tak, dobra, czyli już wiadomo, że problemem jest tutaj ten Drejmos. 170 stopni. Ja cię kręcę. Przyznacie, że się dzieje, co? 170 stopni na tym Drejmosie. To wygląda na to, że to on może być przyczyną, że karta tutaj się zabezpiecza i dalej nie puszcza żadnego napięcia, tak? Po prostu ją odcina chyba termicznie już. 170 stopni, no masakra. Teraz tak, z tej strony no nie ma żadnych układów. Jest tutaj jakiś układzik. To wygląda mi albo to na jakiś kondensator, albo na diodę. Ale to tutaj ten układ się nie grzeje. Grzeje się tylko w tym rejonie. A w tym rejonie oczywiście jest z drugiej strony tylko i wyłącznie Drejmos. Tu jest rezystor pomiarowy, tutaj również jest rezystor pomiarowy. Mogę sobie sprawdzić, czy na tej linii jest jakieś zwarcie widoczne. Rezystor, no jest tak trochę nisko, co? Na samym początku. To już tak dziwnie trochę to wygląda. No to teoretycznie to rośnie, ale tak dziwne te wartości trochę to ogólnie są. Oczywiście teraz tak, takich Drejmosów nie będę miał. To jest FDMF 34, nie, 3170, bez szans chyba u mnie. Być może, kurczę, no nie wiem, no ciężko mi powiedzieć. To może być jednak zasilanie czego innego. Obawiam się, no bo tutaj, no tutaj było 30 coś ohmów, czyli tak jakby zasilanie było pamięci, tak? No bo zobaczcie sobie jeszcze raz. Tu pyk. No nie, to jest taka no, rezystancja zasilania pamięci właśnie. Tak by to wyglądało. No i tutaj jeszcze chyba jedna albo dwie cewki będą właśnie zasilanie pamięci. Tak, tu już nie, tu już jest zasilanie rdzenia, czyli tu, tu, chyba tylko tyle. Tak, reszta sekcji to jest od zasilania rdzenia, tu jest zasilanie pamięci i tutaj. No i grzeje się właśnie tutaj ten Drejmos. No, ciekawie się robi, powiem wam. Dobra, sprawdzę sobie jeszcze pod mikroskopem, jak ogólnie wygląda całe PCB. Może coś gdzieś jest widoczne, jakieś uszkodzenie, które powoduje powiedzmy przeciążenie się tego Drejmosa. Jeżeli nie, no to później jeszcze sprawdzę sobie tutaj pomiary na tym Drejmosie.
Zobaczę jakiego bramki. Oczywiście jedna bramka będzie chyba pod spodem, ale to na spokojnie można sobie wszystko sprawdzić i pomierzyć. Ten właśnie układzik się grzeje. I teraz tak, sprawdziłem sobie bramkę, szósty pin bramki i tutaj no nie ma zwarcia, tak? I powiem Wam teraz ciekawostkę. Nie wiem, czy ten układ można nazwać Dreamosem. To jest w ogóle troszeczkę inny już układ, jakaś nowsza trochę technologia. Zresztą zaraz Wam pokażę, a może najpierw sobie po prostu sprawdzimy, jak wygląda tutaj całe PCB. Czy nie widać nigdzie jakichś właśnie uszkodzeń, wypaleń. Ogólnie fajny kształt płyty. Nie no, tutaj wiecie co, ja po prostu nic nie widzę, akurat z tej strony. Druga strona, ok, druga strona. Tutaj jak rezystor wlutowany. To tak ma być. To jest chyba dobrze. Tutaj w porządku, nic nie widać, żeby coś było wypalone. Tutaj niestety nic nie widać. Teraz pokażę Wam ogólnie datasheet tego układu. Jest dostępny on, więc powiem Wam ogólnie, co to za układ, bo to już kurczę chyba nie jest Dramos. Układzik to FDMF3170, jest to już jakiś Smart Power Stage Module SPS i co ma zintegrowany monitor prądu oraz temperatury. Widzicie? Czyli by się zgadzało. Wysoka temperatura odcina powiedzmy nam zasilanie. No i tak w tym wypadku ogólnie jest. Co my tutaj mamy dalej za informację? Tutaj diagram, tutaj oczywiście cały blok, czyli jak on mniej więcej wygląda tutaj w środku. No i trochę jest rozbudowany ten układ. Będę musiał sobie sprawdzić jeszcze powiedzmy sygnały enable, zobaczyć sobie WIN, zasilanie tego układu. Ja sobie sprawdziłem oczywiście GL, czyli GL to jest bramka, pin 6 i 41. Na pinie 6 no nie ma tutaj zwarcia, więc ja jeszcze sobie sprawdzę zasilanie, sygnał enable, zobaczę sobie jeszcze jakieś inne, bo być może po prostu ten układ jest przeciążony czymś, ale no sądzę, że jednak on będzie tutaj winowajcą i problemem. Oczywiście takiego układu nie ma dostępnego chyba w Polsce nawet. Tak na szybko zerknąłem, więc co mnie czeka? No oczywiście czeka mnie zamawianie z Chin, no i kurczę czekanie. A teraz mamy no początek grudnia, nagrywam to, można powiedzieć, więc ciekawe, czy dostanę to jeszcze w tym roku. Tym razem mam szczęście, znalazłem takie układy u siebie. Nówka Funkiel. 2 tygodnie temu, czy 3, zamawiałem do RTX 2080 Ti od EVGA i sobie teraz tak przypomniałem, że przecież wymieniałem takie układy, więc mam tutaj jeszcze dwa układy nowe, plus 20 chyba układów jeszcze z kartę mam, bo odkupiłem tutaj kartę powiedzmy od klienta. Tam nie byłem pewien, czy to sekcja zasilania, czy rdzeń, więc tutaj mam jeszcze nowe, 20 chyba używanych, więc wymieniam tutaj ten układzik, no i wszystko się okaże.
To co, pora uruchomić. Zostawiam tutaj na razie ustawione 100 stopni, gdyby znowu coś miało tam być. Dobra, no jestem ciekawy. 3, 2, 1 i... Oh yeah. Jest dobrze. Jest bardzo dobrze. Jest. Rdzeń startuje. Startuje rdzeń. Nie grzeje się tutaj układ. Ja, jeszcze raz. Jest, pamięci wystartowały. No, pięknie jest. Dobra, o to chodziło. Kurczę. Sprawdzałem sobie wcześniej przed demontażem tamtego uszkodzonego układu, czy nie ma jakichś problemów z innymi liniami. Wszystko było w porządku, żadna linia nie była zwarta, więc wymiana układu. I kurczę, karta wstała. To co? Teraz montuję z powrotem chłodzenie. Termopady raczej zostawię oryginalne, bo z tego co widziałem, były naprawdę w dobrym stanie. Wyczyszczę tutaj moją robotę, wkładam kartę i testuję. Jestem już po testach tej karty. Powiem Wam, w końcu normalne temperatury pamięci VRAM. Wcześniej testowałem tą kartę, pamięci dobijały do 105 stopni, więc co zrobiłem? Wymieniłem po prostu termopady. Cały komplet termopadów został wymieniony. Zobaczcie, 80 stopni podczas rozgrywki w Dooma. Hotspot myślę, że w porządku. Temperatura GPU 70 stopni, więc no kurczę, no ładne temperaturki naprawdę. Jest to RTX 3080, PCI razy 16 4.0, GDDR6X Microna i z tego co widzę jest to wersja 10-gigowa. Być może, nawet nie wiem, w sumie nie miałem nigdy Foundersa. Tutaj wynik oczywiście w 3D Marku, nie jest to powalający wynik, ale no to jest Founders, więc wiadomo. Później dopiero producenci zaczęli robić swoje karty, no i wyniki oczywiście były lepsze. Karta naprawiona, tym razem referent od Nvidia. Powiem Wam, jedna z ciekawszych kart ogólnie na moim serwisie. Ogólnie ładnie się prezentuje. Nie wiem, jak w praktyce ogólnie ma zastosowanie jednego wentylatora tutaj, a drugiego tutaj. Nie wiem, dziwne trochę rozwiązanie. Tak jak wspomniałem na samym początku, seria 20 bardziej mi się tutaj podobała. Ciekawa usterka, przyznacie. 170 stopni na karcie. No kto by pomyślał, co? Sam nie spodziewałem się takiej temperatury. Tutaj układ, już nie pamiętam jak się nazywał, że ten układ będzie się grzał do takiej temperatury. I co najważniejsze, był to układ od zasilania pamięci VRAM, więc no kurczę, dobrze, że on się tam powiedzmy jakoś nie uszkodził bardziej czy coś, nie zrobił zwary na pamięciach, no bo wtedy wymieniać pamięci, no i może jeszcze rdzeń. Różnie to bywa, wiecie. Kontrolę pamięci zazwyczaj umiera jeszcze przy tym, no. Tym razem wymiana układu, no i co? Karta działa, śmiga sobie. Fajne temperaturki ogólnie, tak jak wspomniałem, wysokie temperatury ogólnie były na pamięciach VRAM. I tutaj wymieniłem cały komplet termopadów, chyba dwójki wszędzie były. Dałem dwójki i powiem Wam, jest w porządku. Próbowałem z półtora dać na pamięci, ale również wysoka temperatura, więc wszędzie zastosowałem dwójki. Karta śmiga, działa. Jeżeli się film podobał, komentujcie, zostawcie łapkę w górę. Widzimy się pewnie niebawem w następnym filmie, więc na razie, hej.